Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem na targu gołębi w Radomiu, przy ulicy Lubelskiej 65. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Tu nagrywam gołąbki pana Eugeniusza, te opale, to są opale?
Opale para.
Parka tych opali tyle kosztuje.
200 zł.
200 zł, to do pana Eugeniusza jest namiar. Parka parzyste, opale 200 zł.
Siony 200 zł.
Cjony też 200 zł, tak? Dobrze. Nagrywam gołębie Sławka, mam namiar. Dwie dyszki, trzy dyszki, proszę zobaczyć.
Są łapane.
Takie jaśniaczki po 20 zł, gołąbki są bielutkie, białe, to kolega pokazał.
Czepelek.
Czepelek jest bielutki tak samo, proszę bardzo. A ten czepelek ile, Sławek?
Też dwie dyszki.
Też dwie dyszki, proszę bardzo, jak się czepelek prezentuje. Bielutki, proszę bardzo. Dobra. A to jest, pytałem się właśnie o ten, co to jest ten masłowy karpiaty? Jest dużo samiczka ta karpiata masłowa. Ile ona kosztuje?
5 dyszek.
50 zł, a te wiedeńskie?
Po 3 dyszki.
Po 30 zł, widymki tutaj.
3 dyszki para.
30 zł parka, proszę dzisiaj przy czwartku, czwartek targ mały, ale można kupić fajne gołębie dzisiaj. A ten perłowy koroniaty, samczyk, kosztuje?
3 dyszki.
Dziękuję. Tu mamy takie ciemne wyższaczki, ale te to są staropolskie, co to są tutaj? Jak one się tak nazywają? Nie wiadomo. Po ile te ciemne tutaj?
Ile to da?
Ile kto da? Mamy w Radomiu dzisiaj ile kto da, ale proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Jakie wyższaczki. Przy czwartku mamy dzisiaj takie gołąbki, kto ile da. Filmuję gołąbki Jurka. Jurek, co to jest ten karpiak?
A, pójdę se rzucę, pójdę rzucę do samochodu i pójdę kupię kartofle i zaraz przyjdę, dobra?
Jurek, co to jest ten karpiak?
Tak jest.
Samiczka? Jurek, karpiak, co to jest?
Samczyk.
Samczyk, co ten samczyk kosztuje?
25 zł.
25 zł. Te pasiaczki koroniate to są samczyki.
Po 20 zł.
Po 20 zł gołąbki Jurka, a ten pasiak to jest na ciemny, czy... A, żałobnik.
To jest żałobnik.
Żałobnik się dobrze przyglądać, a ten żałobnik też 20 zł.
20 zł.
A czepelek? To czepelek jak pawik jest taki, nie?
To takie, to ni to cyperek, ni to takie jakieś mieszane.
Nie wiadomo co mieszanka. No. Dzisiaj przy czwartku mały targ, ale też mamy takie tutaj, proszę bardzo, gołębi Janka. Ten brudek Janek ile?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, a wyszwanczyk to jest, ma skazkę taką, nie? Tak jak moje mają skazy, też mają niektóre delikatne.
No, ciemny biur.
Ile to wyszwanczyk?
3 złote.
Wyszwanczyk nawet za 3 zł w Radomiu można kupić za piwko, a ty jaśniaczki Janek po ile? Ale fajne to ten wylocik.
Po dyszce.
Podyszkę, pokaż no tutaj tego wylocika tak do kamery. Tego właśnie, no.
Tego?
I tak nisko, tylko pokaż ogonek, o.
To mamy zadyszka takiego wylocika, proszę bardzo, przy czwartku i są ceny niskie, bo jeszcze nie ma ruchu, proszę bardzo. Dobra, Janek, dzięki. A ta tutaj tak samo, tutaj dyszka.
Tak, to wziąłem ogonem.
<clears throat> Też wylotka, też proszę bardzo, dyszkę tutaj filmuję gołębie Janka, jakby ktoś potrzebował, też po dyszku, krótka, mała.
Nie, to wylot.
Także czwartek też można kupić okazyjnie takie gołąbki. Jest targ mniejszy, ale też fajne gołębie mam. Koledzy też w czwartek zaczynają już przyjeżdżać. Bo też mówię, z daleka to nie ma sensu, bo jest targ jeszcze mały, bo jeszcze nie ma takiego ruchu. Ale po dyszku, o, proszę zobaczyć, jak się gołąbki te wyloteczki prezentują. Po 10 zł. To gołębie Gienka, tak? Dobrze mówię. Gienek tutaj po ile te pasiaczki, te ściągowe?
70 zł za sztukę.
70 zł za sztukę, jakby ktoś potrzebował takie jaśniaczki, też jasne, proszę bardzo, ściągowe. Wylotki, a ten serek, a ten serki. A ten serek perłowy, samczyk, ten serek i co on kosztuje?
150 zł.
150 zł ten serek kosztuje, proszę bardzo. Jaka główka, ale gołąbki jak się prezentują wszystkie. Wyciągnięte jak struny. Nie ma, że tutaj coś, jakieś drzemkę z samego rana uskutecznia. Wszystko patrzy, aby tylko puścić. Przy czwartku dzisiaj mamy takie gołębie. To mamy gołąbki. <clears throat> Cena to już sam mówię, kolega tutaj poszedł, ale powiedział po 20 zł. Natomiast tutaj ten kolega właśnie sprzedaje gołąbki w hurcie. Można kupić hurtowo, tylko że wszystko po 10 zł. Proszę bardzo, jaśniaczki, pasiaczki na sztuczki po 20 zł. Natomiast w hurcie, hurt to znaczy o żałobnik też jest, widzę, kosmaty, koroniaty, łapciaty. Natomiast jeśli chodzi o hurt po dyszku, w Radomiu jest hurt. Można gołąbki kupować w hurcie i po 10 zł wszystkie wtedy. Trzeba śmiało kupować i bankiera nie żałować. Mam fajne wyświanczyki, ładny kolor, ładna barwa. Po ile taka parka wyświanczyków?
15, 1.
15 sztuka, czyli 3 dyszki parka. Proszę zobaczyć, korona od ucha do ucha. Kolor jest ładny. Proszę bardzo, takie wyświanczyki dzisiaj mamy. Nie mają tylko kosmu, co prawda, ale kosmata tutaj widziałem i 500 zł, 50 zł za parę. Także gołąb a gołąb i cena to jest dwie różne ceny. Panie Janku, takie gołąbki
Od 15 do 30.
od 15 do 30 zł.
Tanie są teraz.
A czy u pana jest hurt, jakby co?
Może być hurt.
Może być hurt. A jaka ta cena hurtowa by była?
Może być. 15 zł.
15 zł cena hurtowa, mówię.
Cena hurtowa.
A proszę zobaczyć ten brudek, ile by kosztował indywidualnie.
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, ale też są brudki po 100 zł, żeby każdy się przyglądał. Dwie dyszki.
Ale ten dwie dyszki może być.
A ile w lotach ma? Nie ma po 7? Dlatego?
Nie pamiętam dokładnie, musiałbym sprawdzić.
Nie, za gruby jest.
Nie pokazuj się, bo kurwa tam później.
<laughs> A za grubo, ale brodę ma, wszystko to ma.
Wszystko ma ładny, wysoki.
Jaśniaczki, proszę bardzo, wysoki gołąbek.
A ten pasiaczek, panie Janku, locik, ten samiczka, ten pasiaczek, i co ona kosztuje?
Samiczka. 2,5 dyszki.
2,5 dyszki ta samiczka. Bocianki to są parzyste?
Samiec i samica nie w parze.
A, samiec, samiczka. To bocianki po ile? Po dwie dyszki też?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Ale ja myślę, że jakbym tu negocjował z panem Jankiem wszystkie, to niżej 15 też by coś tam zeszło. Jakby tak by wszystko.
Coś tam może zeszło.
Także w Radomiu też kupujemy hurtowo, targujemy i mówię, targ jest po to, żeby targować i kupować i bankiera nie żałować.
No. Tak jest.
Zbijać cenę.
Te widymki łódzkie to jak kosztują? Jaka cena? 40 zł dzisiaj mamy takie widymki przy czwartku łódzkie. A te deresze? 45. Pasiaczki. Pasiaczki, patrzę, no pasiaczki są, bo nieraz żołniki są, jak się człowiek dobrze nie przyjrzy. 40, także mamy dzisiaj przy czwartku takie ceny w Radomiu. I czwartek już zaczynają widać hodowcy dojeżdżać, bo do tej pory mówię, no było bardzo słabo, bardzo cienko, ale już hodowcy dobierają i przyjeżdżają. Mamy bardzo fajne Budapeszty, proszę zobaczyć. Miedziane to te dwa i te siwe Budapeszty, wianki widzę takie, kurczę, naprawdę fajne. Po ile te Budapeszty? Po ile te Budapeszty? Po ile? Po 12 zł ganiane, bite, tłuczone, a z niskiego dachu czy z wysokiego? Wysokiego dachu, ale ganiane gołąbki bite, tłuczone. Proszę bardzo, przy czwartku. Dzięki. Ta krakowska to co to jest? Ta krakowska? Samczyk, co on kosztuje? 15 zł. A ten żołobnik koroniaty? Też kosztuje. A te koroniata to są masłowe na białych ogonach. I taka parka ile? Parka?
Parka 4 dychy.
4 dyszki. Dzięki. A, dobra, aha, dobra, nic nie mówię. Dobra. A ten brudek ile kosztuje ten żółty? Nie wiadomo.
Stówę. Brudek, to jest hamburek, a to jest brudek.
Stówka brudek. Tak, tak, tu jest ten brudek, ten żółty, ja wiem, no. Proszę bardzo, brudki też są po 100 zł, ale też są po 20, na pewno ma po 7 w lotach.
A no to ja wiem, że są po
No. Ale że w Radomiu są ceny. A tutaj to jest hamburek, czy to jest sroka? Sroka.
Hamburek.
Hamburek. Ten żółty. Ten hambureczek ile?
7 dych.
70 zł hambureczek, samczyk. A te pasiaczki składowe, wszystko fajne. Widzę gołąbki. Pasiaki te jasne.
I pasiaki 2 stówy.
200 zł parka. Zapraszam tu do kolegi, a perłowe tak? Od do to jest też cena rozbieżna, nie?
Tak, tak, też jest złote.
I po ile?
Też 2 stówy.
Dwie stówki parka, myślę.
To i maślaki są, tak, maślaki też są.
A taka krakowską parka czarnych to ile kosztuje?
4 dyszki.
4 dyszki. A tu mamy serki koroniate, aby ktoś potrzebował takie serki koroniate w lotę perłowe. Parka parzysta tych serków?
Tak, ale
Ile taka? A, 70 zł parka tych koroniatych serków, aby ktoś potrzebował takie serki.
70 zł.
To są jasne, ściągowe i perłowe, ale nie ma właściciela. Tu filmuję gołębie kostkę, aby ktoś coś potrzebował, te widymki takie.
Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczycie, co hodowcy oferują na targach w Jedlińsku, Zwoleniu i w Radomiu. Zostaw suba, oby ci nic nie minęło. Kostek, te widymki parzyste to ile kosztują? Te czarne?
Stówę.
100 zł. A wyszwanczyk widzę, dzióbek ma fajny, fajny. Co ten wyszwanczyk gładki?
Samiec.
I ten samczyk ile?
1,5 stówy.
Półtorej stówki samczyk. No jeszcze takiej ceny nie widziałem, półtorej stówy, ale po raz pierwszy półtorej stówy.
O, za wyszwanczkę od niego wziąłem 1,5 stówy w tym, w Kalinowie.
Ale ja wierzę, każdy ma towar swojego kupca, no co, ale jeszcze nie słyszałem o czyj półtorej stówy za wyszwanca.
I to na zamówienie było. No.
Ja wiem, że ładny jest dziób, biała oprawa, białe, wszystko białe. A te bociany kostkowe?
60 zł.
60 zł. Czepelek?
Nie do sprzedania.
No już sprzedania czepelek kupiony. Te hambureczki, kostek tutaj, parzyste?
Hamburgi 8 dych.
8 dych.
Nie.
A wyszwanczyki koroniate?
1,5 stówy.
Półtorej stówki. A ten masłowy, co to jest ten masłowy?
Samiec.
Kosztuje?
100 zł.
Żałobnik?
40 zł.
40 zł. I mamy też i po 40, także ceny. Mamy koroniatę, widzę, i perłowy jest koroniata masłowa, taka paróweczka fajna. Ile ona kosztuje?
1,5 stówy cała para.
Półtorej stówki cała parka. Proszę bardzo, cena całkiem przystępna. Proszę zobaczyć biały. Proszę zobaczyć, jak się go prezentują. Jakie zbyszczaczki są. A te parówki kostek?
120 zł te gładkie, a to 4 dychy.
40 zł na białym ogonie ta samiczka kosztuje, a te gładkie perłowe składowe 120 zł za parkę. To są te wiedeńskie, ile te czarne?
Nie, to tiplery są. Po 5 dych za całą parę.
Te tiplery, patrzę na dziobego. 50 zł za parkę tych tiplerków, a te karpiaczki widzę, tylko że karpy mają cienkie.
Samce po 4 dychy za sztukę.
Po 4 samce, a ten winerek?
To jest wyszwanc łódzki.
Proszę bardzo, już zapomniałem, się pytają, <clears throat> też wiedeńską miałem wyszwanc łódzki, ten podobny do winera. A czym on się różni, ten wyszwanc do winera?
4 dychy.
Wyższy jest? <laughs> Proszę, wytłumacz mi, wytłumacz mi ten wyszwanc łódzki, ten. Ja bym powiedział, że to winer. Jaka jest różnica?
A, tak, ale to jest inny kształt jest przecież.
No dziób ma dłuższy. Inny kształt głowy, nie? Inny kształt dłuższy jest w ogóle, nie?
No całkiem co innego jest, no.
Jest co innego, nie? Ja widzę, że coś, ale z daleka.
Oryginalny obrączka, wszystko.
Oryginalna, proszę bardzo, obrączka. Wyszwanc łódzki kosztuje 4 dyszki. Ja nawet nie wiedziałem, jak się nazywają. Tutaj te pasiaczki, ten pasiaczek kornia, po 3 dyszki wszystkie.
A te po 3 dychy za sztukę. Tak.
To jeszcze raz filmuję tutaj ten wyszwanc łódzki. No ja bym powiedział, no widać jest, bo winerek jest krótki, mały. Ten jest dziób, głowa podobny.
Nie, no winer jest co innego, no podobny jest, ale wiesz.
Wyszwanc łódzki 40 zł. Samczyk kostek, tak?
Tak.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za subskrypcję, za łapki w górę. Pozdrawiam. Ja będę na każdym targu, w Zwoleniu, w Radomiu i zobaczysz relacje z każdego targu. Dobra.